Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Narzekaliśmy ostatnie tygodnie, miesiące, a nawet i lata na Polski Związek Wędkarski, na to, jak to słabo wszystko funkcjonuje, ryb jest coraz mniej, nad wodami jest kiepsko, nie mamy co łowić i P Z W strasznie źle tym wszystkim zarządza. Narzekaliśmy i narzekać pewnie jeszcze będziemy długo, ale nie zmienia to faktu, że przed nami bardzo ważny czas. Czas, w którym możemy nasze słowa przełożyć na czyny i wykorzystać udostępniane nam narzędzie do tego, aby chociaż spróbować coś zmienić. Mówię tutaj o wyborach, bo jest już oficjalna informacja, że w Polskim Związku Wędkarskim będą się nareszcie odbywać wybory. Będą to wybory w kołach, później będzie okręgowy zjazd delegatów, gdzie będą wybierane władze okręgów, później krajowy zjazd delegatów, gdzie będą wybierane władze zarządu głównego. I o ile Krajowy Zjazd Delegatów i Okręgowy Zjazd Delegatów, no tam akurat prawa głosu nie mamy, średnio możemy tam cokolwiek sobie yy, chcieć, ale możemy wpłynąć na to, jakie osoby tam będą zasiadać, bo właśnie na poziomie kół, na zebraniach sprawozdawczo-wyborczych, my wędkarze, członkowie poszczególnych kół będziemy wybierać osoby, które tymi kołami będą zarządzać i osoby, które yy, z danych kół będą oddelegowani do tego, aby reprezentować nas wyżej, właśnie na poziomie okręgowym, a później na poziomie krajowym. Więc tak naprawdę przy takiej organizacji Polskiego Związku Wędkarskiego od tych wyborów zależy od nas, od naszych wyborów zależy, jakie osoby będą w strukturach zarządzających Polskim Związkiem Wędkarskim. Ja wiem, że to jest temat trudny, bo nasza mentalność taka, że bardzo łatwo nam się narzeka, ale jak przychodzi coś zrobić, to z reguły jest z tym bardzo kiepsko. Ale proponuję wam wszystkim zastanowić się nad tym, bo myślę sobie, że jest to nasza niepowtarzalna i chyba ostatnia szansa na to, żeby spróbować coś zmienić. Jeżeli przy tym stanie rzeczy, przy tej frustracji, którą osiągnęliśmy, te wybory i ta możliwość nie zmobilizuje nas do tego, abyśmy się zebrali i poszli, spróbowali coś zmienić, to chyba nic już nas do tego nie zmusi. Więc moje zdanie jest takie, że jeśli nie teraz, to nigdy. Dajcie znać w komentarzach, jak wy się na to zapatrujecie. Ja oczywiście temat będę kontynuować. Dzisiaj rzucam tylko taką informację, że wybory się odbędą. Prośba do was, abyście się w to zaangażowali, pilnowali tematów, jeżeli chodzi o wasze koła, do których należycie. I dajcie znać w komentarzach. Do wyboru mamy dwie opcje. Albo będziemy siedzieć, narzekać, wybory miną, a my dalej będziemy siedzieć i narzekać.
Albo będziemy siedzieć i narzekać i spróbujemy coś tam jednak zadziałać, ruszyć się, zebrać tyłki, bo jak my się nie zbierzemy, to zbiorą się ci, którym na władzy bardzo zależy z, z różnych innych względów. Więc to jest trochę albo my, albo oni. To jest próba sił. Nasza bierność będzie oznaczała ich zwycięstwo. Dajcie znać, co na ten temat myślicie. Yy, bo wiedzcie, że to tak działa. Ci ludzie, którzy są teraz u władzy i często nam wszystkim się nie podobają, są tam dlatego, bo kiedyś ktoś właśnie się zebrał, przyszło kilka osób, zagłosowało na te osoby i dzięki temu te osoby tam są. Więc teraz dzięki nam mogą być osoby takie, które tym związkiem będą kierować w zgodzie z interesem wędkarza. Czekam, co wy na ten temat sądzicie i do zobaczenia w kolejnych materiałach.